Donald Trump zawiesił większość ogłoszonych kilka dni wcześniej ceł. I choć może się wydawać, że w takim razie wszystko wraca do normy, to absolutnie tak nie jest. I na wstępie myślę, że warto zastanowić się, dlaczego doszło do tak nagłej zmiany polityki Stanów Zjednoczonych. Otóż właśnie dlatego, że całą swoją moc pokazała tutaj zależność, o której mówiłem w programach na ten temat. To znaczy całą swoją moc pokazała ta zależność, że deficyt w handlu Stanów Zjednoczonych to jest druga strona tego samego medalu, na którym widnieje również siła amerykańskiej waluty i atrakcyjność amerykańskiego rynku kapitałowego. Chęć nagłego ścięcia deficytu w handlu międzynarodowym musiała pociągnąć za sobą efekt w postaci właśnie spadków giełdowych. Musiała zatrwożyć potężne grupy interesu, które są zależne od funkcjonowania w ramach systemu, w ramach poprzedniego nastawienia Ameryki do systemu międzynarodowego. Amerykanie właśnie mają dowód na to, jak ciężko będzie utrzymać korzyści płynące z poprzedniego ustawienia Ameryki względem systemu, rezygnując z kosztów. Przekonują się, że to może być niemożliwe. Ale to wcale nie oznacza, że sytuacja teraz wraca w jakiś sposób do normy. Po pierwsze, dlatego, że mówimy o zawieszeniu ceł na 90 dni. Po drugie, dlatego, że cła na poziomie 10% pozostają w grze, no ale przede wszystkim dlatego, że ceł nie zniesiono z Chińskiej Republiki Ludowej, że tam ta wojna celna, wojna handlowa rozpędza się na całego i wydaje się, że nikt nie będzie chciał zastopować, nikt nie będzie chciał zrezygnować. W tym wszystkim jedna rzecz jest absolutnie kluczowa. Jedna rzecz, tę rzecz cały czas trzeba podkreślać, na nią trzeba zwracać uwagę. Otóż bardzo wyraźnie Amerykanie sądzą, że są w stanie światu narzucić nowy system wymiany handlowej, nowy system gospodarczy planety. Czy nazwiemy to Mar-a-Lago Accords, czy Trump Accords, to Amerykanie chcą wymusić nowy układ, w którym będą chcieli rezygnować ze swojego modelu opartego na deficycie w handlu międzynarodowym. Amerykanie sądzą, że są w stanie narzucić światu nową umowę, jeżeli chodzi o relacje gospodarcze na planecie. Tylko że to nie jest rok 1945, ani rok 1989. Dziś świat wygląda zupełnie inaczej i Amerykanie mogą nie być w stanie tego zrobić. Ale w każdym razie bardzo wyraźnie wkraczamy teraz w okres wyjątkowych napięć w systemie międzynarodowym. A ponieważ Polska ma długą i niechlubną tradycję bycia państwem gospodarzem wojen światowych, warto szczególnie w takim momencie przemyśleć kilka rzeczy. Serdecznie zapraszam Was na materiał.
Od niedawna w aplikacji XTB dostępna jest nowa usługa, czyli e-wallet, wirtualny portfel z wielowalutową kartą, gdzie swobodnie i bez prowizji można wymieniać waluty. Portfel jest dostępny dla wszystkich osób fizycznych posiadających rachunek inwestycyjny w XTB i może być prowadzony w aż 7 walutach. XTB to nie tylko inwestowanie, to cały zestaw narzędzi pozwalający na sprawniejsze zarządzanie finansami. Link w opisie filmu. W tle wielkich wojen niemal zawsze występuje jakiś spór handlowy, jakiś spór co do zasad, na jakich odbywa się wymiana handlowa, w jakich funkcjonuje gospodarka uczestników właśnie systemu międzynarodowego. Nie da się zrozumieć, dlaczego Japończycy zaatakowali Pearl Harbor, jeżeli nie weźmiemy pod uwagę amerykańskiego cła na ropę nałożoną na Japonię. Nie da się zrozumieć, nie da się mówić o niemieckich celach, jeśli chodzi o II wojnę światową, jeżeli nie weźmiemy pod uwagę ryzyka kontynentalnej blokady Niemiec przez morskie mocarstwa. Nie da się mówić o wojnie siedmioletniej bez tego kontekstu, że jej stawką było to, kto będzie zarządzał i na jakich zasadach będzie funkcjonował kolonialny porządek świata. Spór Polski z Krzyżakami przecież ma również podłoże handlowe, dostęp do morza w ewidentny sposób był nieodzownym elementem trwającego stulecia konfliktu między Polską a Zakonem Krzyżackim i te przykłady można by mnożyć bez końca. Wojny handlowe czy spory gospodarcze bardzo często stanowią preludium do wojny kinetycznej i bardzo często są przyczyną wybuchu tego gorącego konfliktu. Niestety mam wrażenie, że w tym, jak opowiadamy sobie historię, tego aspektu gospodarczego jest zdecydowanie zbyt mało. Od razu przechodzimy do działań zbrojnych, od razu przechodzimy do bitew, zbyt mało uczymy o historii gospodarczej świata. Na dodatek, gdy stawka wojny jest ograniczona, bo chodzi właśnie o jakiś zatarg czysto terytorialny, spór personalny, dynastyczny, tego typu wojny zazwyczaj bywały bardziej ograniczone. Natomiast gdy w grę wchodził spór o system, o zestaw zasad, na jakich rozgrywa się polityka międzynarodowa, czy właśnie światowa gospodarka, czy kontynentalna gospodarka, na jakich zasadach działa, te wojny, które służą do narzucania zasad funkcjonowania polityki i gospodarki, one zazwyczaj są naprawdę krwawe i bardzo brutalne. Do takich wojen należy na przykład wojna trzydziestoletnia, która była niezwykle krwawa, a która zakończyła się zupełnie nowym porządkiem politycznym, zupełnie nowym sposobem myślenia o polityce międzynarodowej. Bardzo krwawą wojną była właśnie wojna siedmioletnia, która tak naprawdę doprowadziła do kolonialnej hegemonii Wielkiej Brytanii w XVIII wieku. Wojny napoleońskie, pierwsza, druga wojna światowa to już zupełnie oczywiste przykłady. Wojny, w których właśnie chodzi o nowy porządek świata również, nowy układ polityczny, nowy układ gospodarczy, a które były niezwykle krwawe. Jeżeli przyjmiemy, że do absolutnie głównych przyczyn wybuchów tych naprawdę wielkich wojen należy z całą pewnością głęboka niezgoda co do zasad, na jakich funkcjonuje system polityczny i system gospodarczy, no to nie da się nie zauważyć, że w takim razie właśnie wchodzimy w bardzo niebezpieczny czas. Bo dziś Ameryka próbuje narzucić światu transformację ładu międzynarodowego w taki sposób, który łamie gospodarczy model innych kluczowych uczestników tego systemu. Bo jeżeli jakieś państwo jest eksporterem netto, to bardzo często w takim potocznym myśleniu utożsamia to się wyłącznie z historią sukcesu. Kiedy widzimy na ulicach czy w sklepach produkty z Chin, z Japonii, z Korei, z jakiegokolwiek innego państwa, to myślimy sobie, wow, ale świetne rzeczy produkują, wyśmienici są w tym, co robią, ale fajnie, że swoje produkty sprzedają na całym świecie. I to jest część historii, tak, to jest prawda, tylko jak wiele aspektów naszej rzeczywistości, no, są różne perspektywy na to samo zagadnienie. No bo zależność gospodarcza to nie jest wyłącznie zależność od tego, że my potrzebujemy jakiegoś produktu od kogoś, na przykład surowców energetycznych. Zależnością gospodarczą jest również model gospodarczy, który uzależnia funkcjonowanie gospodarki danego państwa od zewnętrznych rynków zbytu. Chińczycy są zależni od zewnętrznych rynków zbytu. Model gospodarczy oparty na agresywny eksport, na subsydiowanie przemysłu, na produkowanie, zależny jest od tego, by móc te produkty gdzieś sprzedać. I teraz, szczególnie biorąc pod uwagę trendy demograficzne w Chinach, wydaje się to bardzo mało prawdopodobne, by wewnętrzny rynek był w stanie swoją zwiększoną konsumpcją zaspokoić ewentualne braki wynikające z ograniczenia dostępu do innych eksportowych rynków, jak na przykład rynek amerykański. A w 2024 roku deficyt Ameryki w handlu z Chinami wyniósł prawie 300 miliardów dolarów. Nie da się w łatwy sposób przestawić gospodarki opartej na eksport, ponieważ jeżeli ta gospodarka nie będzie miała gdzie eksportować, to po prostu się załamie. I kto kogo bardziej potrzebuje? Ameryka dostępu do chińskich produktów, bez których tak naprawdę niemożliwe może być pobudzenie, zbudowanie amerykańskiego przemysłu, bo dzisiaj właściwie wszędzie potrzebne są na jakimś etapie chińskie komponenty. Jeżeli ich nie ma albo są znacznie droższe, to ciężko o konkurencyjność. No i poza tym droższe chińskie produkty ze względu na cła niosą ryzyko znacznej inflacji, a inflacja budzi niepokoje społeczne i generalnie to wszystko może przerodzić się w spowolnienie gospodarcze, a nawet recesję. Ale może to Chińczycy bardziej potrzebują dostępu do amerykańskiego rynku. Może bez tego rynku nie będą w stanie utrzymać swojego modelu społecznego i gospodarczego. Może nie będą w stanie opchnąć tych produktów, mówiąc kolokwialnie, komukolwiek innemu, bo wszyscy inni też będą stawiać bariery, widząc, że właśnie widząc ryzyko bycia zalanym przez chińską produkcję, która nie może znaleźć dzisiaj rynków zbytu, czy nie będzie mogła znaleźć rynków zbytu w Stanach Zjednoczonych. I choć sytuacja jest bardzo dynamiczna, nie będę tutaj mówił o konkretnych stawkach celnych, bo z całą pewnością one już są nieaktualne, ale no dziś wydaje się, że nikt nie chce zwolnić, nikt nie chce ustąpić. Ameryka chce narzucić Chinom nowy system gospodarczy, a Chiny nie chcą się podporządkować, bo wszystkie te decyzje o cłach, wszystkie te komunikaty, one znów, polityka Trumpa jest nastawiona w dużej mierze na to, by wymuszać uległość.
Czy to w sferze międzynarodowej, czy wewnętrznej. Trzeba pokazać Ameryce, że tak, zgadzamy się na to, że to wy będziecie w jakiś sposób dyktować warunki co do przyszłości gospodarczej świata. I Chiny mówią tutaj nie. To nie jest tylko kwestia matematyki i ekonomii. To jest przede wszystkim próba sił. To jest przede wszystkim rywalizacja polityczna. Jeżeli Amerykanie będą chcieli kontynuować tą politykę opartą na chęci zachowania korzyści z poprzedniego systemu bez ponoszenia kosztów, to mamy przepis na naprawdę bardzo, ale to bardzo napiętą sytuację. Bo dziś w stawce rywalizacji międzynarodowej jest zarówno to, kto będzie narzucał komu zasady funkcjonowania światowej gospodarki, jakie te zasady będą, oraz jednocześnie egzystencjalne interesy gospodarcze kluczowych uczestników tego systemu. Innymi słowy, ja nie wiem, czy będzie z tego bigos, ale kapusta, grzybki suszone i boczek już leżą na stole. Ten proces nawet bez gorącej wojny może przeorać światową gospodarkę, ale dziś o ryzyku wojny. No bo Europa Środkowo-Wschodnia, no co tu dużo mówić, to jest jeden z głównych kandydatów do bycia przestrzenią, która jest no właśnie przedmiotem, za pomocą której narzuca się komuś nowe zasady systemowe, która jest po prostu przestrzenią walki o nowy system międzynarodowy. I takie są nasze doświadczenia historyczne często, a na dodatek zaraz za naszą wschodnią granicą już trwa wojna, co potęguje ryzyko. Warto więc w takich okolicznościach zastanowić się nad tym, o co warto się bić, jakie powinno być nastawienie Polski do owych zmian. No bo to, że tak naprawdę na przestrzeni dziejów każdej wspólnoty politycznej występują takie momenty, w których po prostu trzeba się bić, by przetrwać, no co do tego trudno mieć jakiekolwiek wątpliwości. Tak bywało i w naszej historii, ale by nie szukać jakichś odległych przykładów, Ukraińcy dzisiaj musieli podjąć walkę z Rosjanami, jeżeli chcą być narodem. Jeżeli w grę wchodzi kwestionowanie istnienia odrębności i tożsamości narodowej, istnienia w ogóle potrzeby istnienia podmiotowego państwa, odrębnego państwa ukraińskiego, no to Ukraińcy za bardzo nie mieli wyjścia, jeżeli chcą być Ukraińcami, a nie odmienną częścią rosyjskiego narodu. Tak, no, trudno mieć jakiekolwiek wątpliwości co do tego, że jeżeli 3 lata temu upadłby Kijów, dziś na Ukrainie byłaby rozpędzona już akcja rusyfikacji. Zresztą nie trzeba tego, to nie są domysły, bo to dzieje się przecież na terytoriach podbitych przez Rosjan i to jest schemat działania Rosjan znany nam od stuleci. W Polsce ze względu na tradycję powstańczą, ze względu na II wojnę światową, ten gen walki o przetrwanie, walki czasami w absolutnie dramatycznych warunkach strategicznych, już bez szans na zwycięstwo, ale by pokazać czasami jakąś postawę światu, no ten gen jest bardzo głęboko zakorzeniony. I to bardzo łatwo się krytykuje, będąc bezpiecznym, najedzonym, nie musząc Brać pod uwagę pełni kontekstu danej sytuacji konkretnych ludzi, którzy znaleźli się w takich dramatycznych okolicznościach. Tylko właśnie na tym polega problem, że te nasze przynajmniej ostatnie doświadczenia, one często wiążą się z wyborami absolutnie dramatycznymi, bo podejmowanymi w dramatycznych okolicznościach. Gdy już najczęściej albo nie było państwa, albo była jakaś walka partyzancka, była to już walka o państwo podziemne. Już sama punkt wyjściowy był dramatyczny, który wskazywał, że decyzja może być albo zła, albo gorsza. Dziś sytuacja jest inna. Również z tego powodu wiem, że ten wątek też pojawiał się wielokrotnie na kanale. Wydaje mi się, że pod wieloma względami sytuacja strategiczna Polski dzisiaj, jeżeli chcemy szukać jakichś wzorców, analogii, sposobu myślenia o tym, jak zachować się w sytuacji międzynarodowej, bardziej odległa historia Polski dzisiaj jest znacznie bardziej adekwatna niż ostatnie stulecia, bo dzisiaj mamy czego bronić i mamy obawiać się straty czegoś konkretnego. Nie tylko chodzi mi o sprawy polityczne, ale jak najbardziej materialne. Dotychczasowy ład międzynarodowy bez żadnych wątpliwości był w interesie Polski. To był wspaniały czas. Czas nieprzerwanego wzrostu gospodarczego, budowy majątku, tego narodowego, jak i tych osobistych, budowy infrastruktury. To widać na każdym kroku. Gdziekolwiek w Polsce się nie spojrzy, to widać, że jest lepiej niż było 15 czy 20 lat temu, jeżeli chodzi o właśnie dobrobyt, jeżeli chodzi o dobrobyt i to, w jaki sposób żyjemy. To jasne, że utrzymanie tego starego porządku byłoby nam na rękę, ale jednocześnie, niezależnie od tego, jak my się zachowamy w najbliższym czasie, to znaczy funkcjonowanie takiego czy innego globalnego systemu gospodarczego oraz politycznego w mikroskopijnym stopniu zależy od takiego czy innego zachowania Polski. To nasz los może ewentualnie zależeć od naszej postawy, ale nie sprawy globalnego systemu wymiany handlowej czy politycznej. Chodzi mi o to, że w takim czasie, w takich okolicznościach, w takim miejscu w naszej historii i z takim bagażem historycznym musimy być teraz bardzo, ale to bardzo ostrożni w kolejnych latach, by wierząc w utrzymanie starego porządku, który był dla nas niezwykle korzystny, nie stać się przestrzenią, gdzie wykuwa się nowy porządek. Nie stać się przestrzenią walki o nowy porządek. To może wiązać się z bardzo trudnymi wyborami, z wyrzeczeniami, z rezygnacją z części ambicji, z koniecznością akceptacji takiej ewolucji europejskiej polityki, która nie zawsze jest nam na rękę. To naprawdę może wiązać się z bardzo trudnymi decyzjami. Bo wydaje się, że łatwe drogi, łatwe decyzje już się skończyły. Bo jeżeli ten stary porządek będzie się kruszył, jeżeli podważane będą instytucje międzynarodowe, które go spajały, jeżeli społeczeństwa ze względu na problemy gospodarcze, w które być może wpadnie świat, zaczną radykalizować się i podejmować Mieć różną optykę na sprawy międzynarodowe, odmienną od dotychczasowej. Jeżeli Ameryka będzie wciągana w pogłębiający się spór handlowy z Chińską Republiką Ludową, to w Moskwie może pojawić się bardzo silna pokusa, by przetestować amerykański system sojuszniczy w Europie Środkowo-Wschodniej, by po prostu zakwestionować to, że Amerykanie są w stanie na przykład odpowiedzieć na prowokację w jakimś państwie bałtyckim, ale koniec końców zawsze środkiem ciężkości politycznej dominacji w Europie Środkowo-Wschodniej z perspektywy Rosji będzie to, by unieszkodliwić, by zneutralizować Polskę. Zawsze do tego się to będzie sprowadzać. Więc innymi słowy, wkraczamy naprawdę w bardzo, ale to bardzo niebezpieczny czas. Znaczy te klocki, z których składa się system międzynarodowy, zaczynają naprawdę się chwiać. To widzimy. To będzie naprawdę trudny czas pełen trudnych decyzji. I warto sobie zdać sprawę z tego, że ewolucja systemu międzynarodowego czy polityki międzynarodowej może w najbliższych latach ewoluować w taki sposób, który trudno jest nam sobie dzisiaj jeszcze wyobrazić. I może to się jeszcze raz wiązać po prostu z bardzo trudnymi wyborami. Bo to, że dziś jesteśmy już w fazie głębokiej przebudowy systemu międzynarodowego, no mam nadzieję, że to akurat jest dzisiaj już zupełnie oczywiste. Dzięki wielkie dzisiaj za uwagę i do zobaczenia.